Nie!
Dobra. Wiedziałem, że tak kurwa zrobi.
Dzięki, że mnie w ogóle odbiłeś.
Nie w kurę. Okej, dobra.
Oj, to na pewno nie będzie friendly golf, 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 golf. A, włączyłem kolizję.
O. A.
Jej. Let's go, dobra, starto.
Nie zmienię se kulki.
Do przodu myszką.
A.
Zje... Kurwa.
No!
Ale ja miałem za piątym, ja też tracę ruchy, jak ciebie mam. Proszę. No ta gra jest skillowa.
Okej, dobra.
Gruba! Ty też za czwartym.
Nie, za piątym!
<laughs> Nie!
Dobra. Nie. Nie.
Jak ty wypadłeś?
No proszę.
O, trafił.
No, ja. Dobra.
No cóż, albo Co ty p***alasz?
Dobra.
O ty, wbijesz mi do dołka!
Nie.
Nie może wbić, doleciał jeszcze.
Proszę, nie, kurwa. Kolizję będziemy se... Nie. Kolizję. O, okej.
A.
Nie, ja się nie mogę tam wbić. Ty jesteś nawet... Ej, wkurwia mnie ta ściana tam do wbicia.
O! O!
Ty się tam...
Hole in one.
O, Halinto. Nie.
<laughs> Jak to się stało? No nie, zatrzymaj się, zatrzymaj się, no. Odległości byłem.
Dobra, 2,5 faktycznie.
<laughs> Sprawdź jeszcze raz, czy dwa.
Wiedziałem, że tak kurwa zrobi.
Dzięki, że mnie w ogóle odbiłeś.
<laughs> Ja w kurę. Nie no, nie da się z nim grać. Dobra, ej, zaproś mnie, zaproś mnie, proszę, proszę, zaproś mnie.
Ale to się mnie zaproście. Zaproś mnie. Zaproś mnie. Zaproś mnie.
Ja nie rozumiem, nie.
Dobra, za drugim.
Nie, nie, a. I znowu mnie za mapę wy... Nie, no kur... Angel teraz wygra już, nie? To już... O, cześć!
Ośmiu.
Hola. Dobra, zemszczę się. Zemszczę się na nim, no kur... z niego.
Bonik? Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Nie. A ty jesteś kur...
No co?
Słuchaj.
No full.
Uuu.
Grzybki?
Opłacała ci się pewnie. <laughs> Opłacało ci.
No po co?
Tak, opłacało.
Ty hole in one?
Oj, widzę dosłownie.
No nie! No nie! No tylko!
Nie!
No. Jestem na początku!
Teraz na półtorej, tylko że pod dobrym kątem.
No kuź. Z matematyki masz szmatę.
Matematyk, no.
Widzisz?
<laughs> Widać.
O, jestem
Masz ostatni ruch. Wykorzystaj to dobrze. Prosto do dziury.
Nie!
No, to, ej, on się odbił z tego dosłownie.
Proszę.
Dobry argument. Co to jest za... A, wróciłem na spawna.
Cześć!
Spoko.
Nie, nie!
Ja...
Nie! No, cześć, Dragon.
Cześć. O, cześć.
Dragon wrócił na spawna znowu.
Cześć! Nie, nie rób tego!
No to... No, brat się tepnął, no nie wytrzymał.
Łatwo. Szybko, Angelo! Teraz!
Dzięki.
No!
Grzyb.
Grzybo!
A nie, nie, zresetuję cię.
Dobra.
Dobra, grzybo mnie uratował. Kocham grzyby.
To actually było drewno.
Ja
No fulo!
Czekaj.
Cześć, nie!
Przeleciał! No to ja syn wejdę do dziury.
Okej.
Hehehe.
<laughs> Nie, proszę, Jezu, dobra. Dobra, dobra.
Tak, dobrze, Dragon. Teraz mniej więcej na drugą. I gdzie mnie woda poniesie?
Cześć, Dragon!
Cześć.
Teraz skaczę.
Halo? Halo?
Ty, ja rozumiem, na drugi tor ty lecisz, tak?
<laughs> Dragon!
<laughs> Zostaw mnie.
No chyba się nie zapowiada.
Dragon!
Przypomina to obliczyć.
<laughs>
No, z nim. On mnie będzie wyrzucać.
Golf with your friends, ale od dzisiaj nie mam przyjaciół.
Co moja kółka? Tomek i nieprzyjaciele, no.
Nie pytaj się mnie. Hole in one?
Nie, dobra.
Chyba trochę za mocno. Nie.
Dragon, co ty na to, żebym cię wyjebał?
Chyba trochę za mocno, kolego. Okej.
Co, zniknął?
Przeleciał. Nie! A jestem terrible, no.
Tak. O, ty jestem.
3 i...
3,5.
Tak?
Nie, nie, nie rób tego.
No ja dałem 3,5.
Tu, i tam wleciałeś?
Zablokowałem.
Profesjonalni z nas golfiści.
Okej. Ja jestem na pewno profesjonalnym golfistą, stary.
Ładuje mi.
Widziałem jak przeleciałeś.
Zamknij mordę. <laughs>
Nie no, nie ma to jak straszyć pierwszaka w szkole.
Yo!
<laughs>
Adminujcie.
Nie bij tak. Jak jesteś w takiej odległości od dołka, w jakiej byłeś, to nawet
Nie. Sam się wyrzuciłeś.
O, nie, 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 nie.
Tak, zrób to, zrób to!
Nie!
Dobrze. Dragon.
Chciałem się wstrzelić do dołka. Ja wiedziałem, że Angel zaraz głupi nie wyjebie, nie?
Kuf.
O kurde. Nie, dobra.
Idź stąd.
No.
Angel.
Cześć.
Łaniam się.
Wiesz...
Nie, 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 nie.
<laughs>
Smaki precyzja.
Nie,
What the f... Co?
<laughs> Adminowi proszę adminowi o wykonanie ruchu.
Co to Fly attendant, ach speech kur... Jeszcze, tu nie mam możliwości wybicia mnie, Dragon. Lejs to w ruch. <gasps> Ja pier... Co to był za A-train? What the hell?
No clip VR?
No.
Nie, admin, jak mnie hitniesz, jesteś trzeciego sortu.
On się przypadkowo.
To nie było zamierzone.
Nie, nie zatrzyma się na schodach.
Zatrzymałem się na schodach. Czy?
No,
Nie.
Wywalałem drugą.
Nie.
O! Nie!
Ja też zrobiłem się kurłem. No ja Marek Marucha.
Wszystkie drogi prowadzą.
Odbiję się od dragona.
Nie skam. Nie wylecę tam.
Czy ten Baruno?
Kto?
Ten Baruno.
Nie znam tego.
<laughs> Kurwa, no nie, no.
No, <laughs> za...
Ja
Nie?
Dobra, ja będę miał 14 ruchów na pierwszej mapie.
Jest.
Przegram tyle. To będzie kutas na... Ja No. No leć!
No.
Piłeczko!
Rurka szoruje
Nie, dobra.
<laughs> Bass Boosted Morris. <laughs>
Ja... Dobra.
Ten mikrofon do gęby.
Ja.
Pankejkę mam na głowie.
Ulala. Ulala, kur...
Nie gadaj, nie gadaj.
Za 10? A myślałem, że za 11 będzie.
Nie! Będzie. Jednak będzie.
Dragon prowadzi.
Ostatni raz. Dragon ma 14, 2 i 14.
Nie.
<laughs> Ale terrible score.
To jest tak, jakbym miał zagrożenie z matematyki, ale dostał plusa z odpowiedzi.
<laughs> Nie, nie. Nie!
Nie, dobra.
Dotknijcie.
Ta jaka egzekucja!
Może nie?
Kończyłem.
Cześć.
Ty cwelu! Ty cwelu!
Kurwa, zrespił się, no!
No nie!
Ten co się kurwa.
No i...
Zamknij, kur...
No nie, i się cofnę na początek, tak?
Mue... Kur...
<laughs> Łe, kurwa.
No nie, no po...
Zatrzyma się.
Dwa ruchy straciłem, bo mogłem.
Cześć! Aha. Ty, dobra. Ej.
Dragon ma szans.
Nie, dobra, nie, nie.
Ja pierdolę.
Dobra, okej, ja
O,
Wow.
o, dzięki. O, dzięki, Morris, stary, jesteś taką fajną mordą.
Nie! No!
Przeskoczyłem nad tobą.
Zabij się.
Przeskoczyłem nad tobą.
<laughs>